Cześć! Mamy wtorek, więc pora na kolejnego Appshakera. W dzisiejszym odcinku będzie dużo gier, bo aż cztery, ale nie zabraknie również ciekawych aplikacji. W tym jedna, która może mieć całkiem duży wpływ na wasze życie. Która? Zapraszam do oglądania. Na początek symulator chodzenia. To nie przejęzyczenie. Będziemy uczyli się chodzić. Sterowanie w grze jest banalnie proste. Wszystko ogranicza się do odpowiedniego dotykania ekranu. Gdy krótko stukniemy, nasza postać zrobi mały kroczek do przodu. Gdy natomiast przytrzymamy palec dłużej, krok będzie dłuższy. Naszym zadaniem jest oczywiście zajść jak najdalej, przy czym wcale nie jest to takie proste. Przede wszystkim musimy omijać dziury w chodniku. Gdy źle staniemy, nasz bohater jęknie i się przewróci, a my będziemy musieli zacząć rozgrywkę od ostatniego checkpointu. I w gruncie rzeczy na tym koniec. W grze występuje jeszcze kilka innych utrudnień, ale naszym głównym zadaniem jest coraz szybsze kroczenie. I wiecie, co wam powiem? Wciąga. Podczas rozgrywki znajdujemy dodatkowo różne przedmioty i ubrania, dzięki którym możemy zmienić wygląd bohatera. Jeśli natomiast chcemy zmodyfikować go całkowicie, w grę wchodzą mikropłatności. Remente to ciekawa aplikacja, która ma nam pomóc w rozwoju osobistym. Na samym początku prosi nas ona o określenie satysfakcji z różnych aspektów naszego życia. Gdy dokonamy już pierwszej samooceny, możemy przystąpić do dania głównego, a właściwie to dań, bo ciężko określić, co jest główną funkcją aplikacji. Możemy na przykład ustawić sobie cele. Aby to zrobić, najpierw wybieramy jedną ze znanych nam już kategorii. Wtedy pojawi nam się lista z predefiniowanymi celami. Jak widzicie, każdy z nich ma szereg małych kroczków do zrealizowania, o których apka będzie nam regularnie przypominać. Wybór domyślnych celów jest całkiem spory. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy utworzyli własny i dodali do niego dowolną ilość kroków. Osobiście korzystam z tej apki już od dłuższego czasu i powiem wam, że działa to całkiem fajnie. Drugą funkcją Remente jest śledzenie naszego nastroju. Każdego wieczoru apka prosi nas o określenie naszej satysfakcji z minionego dnia. Możemy także uzupełnić zapis, wybierając z listy emocje, jakie nam towarzyszyły, oraz dodać krótką notatkę. Ostatnią sekcją aplikacji są kursy i tak zwane boosty. Są to materiały, najczęściej w formie artykułów, mające pomóc nam w rozwoju określonych aspektów naszego życia. Niezależnie od tego, czy macie problem ze snem, czy z produktywnością, każdy powinien znaleźć tutaj coś dla siebie. Niestety nie wszystkie treści są darmowe. Większość z nich jest dostępna tylko i wyłącznie dla subskrybentów premium. W pakiecie dostają oni również dostęp do dużo bardziej szczegółowych statystyk i otrzymują regularnie nowe kursy. Bad Banker to bardzo ciekawa pozycja. Na pierwszy rzut oka gra wygląda bardzo podobnie do popularnej gierki o nazwie dwa tysiące czterdzieści osiem. Gdy jednak poznamy jej zasady, to okaże się, że jest to strategia z prawdziwego zdarzenia. Można powiedzieć, że to takie połączenie Monopolii z puzzlami. Każdy kwadracik to jedna nieruchomość. Musimy je tak przemieszczać i łączyć, aby zyskiwały jak największą wartość. Równocześnie musimy tak rozbudowywać swoje wpływy, aby przeciwnicy nie mieli zbyt dużo do powiedzenia.
Początki rozgrywki są trudne i w ogóle powiedziałbym nawet, że cała gra jest trudna, ale dla chcącego nic trudnego. Polecam więc, ale raczej tym ambitniejszym graczom. Teraz apka bardzo prosta i minimalistyczna, ale przydatna. Wszystko opiera się tutaj na zautomatyzowaniu różnych czynności. Jej twórcy zakładają, że nasze działania w określonych sytuacjach są bardzo podobne. Apka wykrywa więc kontekst sytuacyjny i automatycznie uruchamia odpowiednie aplikacje lub załącza określone funkcje. Wszystko zaczyna się od ustalenia kontekstu. Może to być zarówno podłączenie do smartfona słuchawek, jak i chociażby jazda na rowerze. Następnie ustawiamy akcje, jakie mają być wykonywane po wykryciu ustalonego kontekstu. Na przykład ja ustawiłem sobie automatyczne włączenie Spotify po podłączeniu słuchawek. Gdy apka wykryje, że jedziemy samochodem, może na przykład uruchomić nawigację. Ilość możliwości jest tutaj praktycznie nieograniczona. Teraz pora na prostą zręcznościówkę. Jej akcja rozgrywa się na Marsie. Naszym zadaniem jest przelatywanie od platformy do platformy. Aby to zrobić, musimy odpowiednio sterować działaniem odrzutowych dysz. Trzeba to robić naprawdę precyzyjnie, gdyż paliwa ubywa szybko. Po każdym lądowaniu jest ono oczywiście uzupełniane, co nie zmienia jednak faktu, że wasz statek wielokrotnie rozbije się z powodu jego braku. Platform jest oczywiście nieskończenie wiele, a za zaliczanie kolejnych dostajemy monety. Możemy je co jakiś czas zamieniać na nowe sondy, a właściwie nowe postacie. Gdy je zdobędziemy, zmieni się także wygląd całego otoczenia. Fizyka lotu jest bardzo przyjemna, a mechanika gry wciągająca. Jest też kilka smaczków, takich jak czarne dziury czy kosmiczne selfie. Aby je zrobić, należy przez chwilę zawisnąć w odpowiednim miejscu w powietrzu. Aplikacji mających pomóc nam w upiększeniu naszego Androida jest całe mnóstwo. Problem w tym, że jakość tapet oferowanych przez większość z nich pozostawia sporo do życzenia. Inaczej ma być z aplikacją Walli. Jest to zbiór artystycznych obrazków, których próżno szukać gdziekolwiek indziej. Utworzyli je bowiem artyści współpracujący z twórcami apki. Sam program strukturą przypomina trochę serwis społecznościowy pokroju Instagrama. Możemy więc odwiedzać profile konkretnych artystów oraz lajkować poszczególne ich prace. Po pobieżnym przejrzeniu wrzucanych do apki tapet jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Niektóre są naprawdę ciekawe i robią wrażenie. Dla estetów pozycja obowiązkowa. Teraz coś dla najmłodszych. Glutek i Kłaczek to interaktywna bajka, która wyróżnia się dwiema cechami. Po pierwsze, odpowiadają za nią Polacy. Mamy więc pełną polską narrację głosową. Po drugie, zarówno opowiedziana historia, jak i jej bohaterowie nie są oparte na jakichś amerykańskich licencjach Disneya czy Warner Brothers. Są to wszystko autorskie pomysły. Opowieść wymyślona od zera. Bajkowa grafika robi wrażenie, a możliwości interakcji jest całkiem sporo. Jeśli nie jesteście pewni, czy na Glutka i Kłaczka chcecie wydać dziewięć złotych, możecie pobrać wersję light i przetestować, czy warto. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy appshaker. Pamiętajcie, że macie wpływ na wybór aplikacji, więc w komentarzach możecie sugerować własne propozycje. Do zobaczenia za tydzień.